Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałem pokazać Wam test głośników Creative A50. Kupiłem je jako dodatkowy zestaw do laptopa. W laptopie mam bardzo słabe głośniki, dlatego postanowiłem zainwestować w coś nieco lepszego. Kwota 35 zł nie zrujnowała mnie, myślę, że Państwa też nie zrujnuje. Dwa głośniki stereo zasilane z portu USB, dodatkowo wtyczka do wpięcia do komputera. Pudełko ładne, estetyczne. Zobaczmy, co mamy w środku. Tekturka niepotrzebna. Instrukcja. I dwa głośniki. Kartonik odłożę. Głośniki zapakowane w folii. Otwieramy, zobaczymy. Elegancko, dobrze zapakowane. I drugi głośniczek. Folia. Wygląda na solidną. Zobaczymy, jak będzie z resztą. No i mamy je. Wyglądają tak. Muszę przyznać, że plastik całkiem dobrej jakości, jak na sprzęt za 30 zł. Jest regulacja. Włącznik, wyłącznik. I regulacja głośności. Zobaczmy. Wyglądają całkiem przyzwoicie. Dwa kabelki. Kabel zasilający USB. Wtyczka. Zobaczymy. Za chwilę przedstawię Wam test tych głośników. No i jestem z powrotem. Głośniki przetestowałem, obejrzałem, podłączyłem. W kilku godzinach używania w laptopie muzyka, kilka filmów z YouTube'a. Nie mam dobrych wieści. Za 35 zł otrzymujemy produkt, który jest warty swojej ceny. Na pewno są to głośniki warte tych 35 zł. Natomiast jeżeli chodzi o jakość dźwięku, bas, tutaj jest to raczej słabo. Głośniki stereofoniczne w laptopie są nieco gorsze, natomiast te nie mogę powiedzieć, żeby były dużo, dużo lepsze. Jeżeli nie macie żadnych głośników, chcecie słuchać radia, może filmik z YouTube'a, na pewno nie są to głośniki, które nadają się do słuchania muzyki, które oferują jakąś tam jakość. Bez basu, płytkie.
Dźwięk mógłby być naprawdę lepszy, ale za cenę 35 zł myślę, że warto je polecić. Spełnią oczekiwania niewymagających osób, które szukają czegoś niedrogiego. Myślę, że za 35 zł otrzymujemy całkiem solidny produkt, adekwatny do swojej ceny, dlatego ocena ostateczna jest naprawdę trudna. Za tą cenę warto. Jeżeli szukacie dźwięku dobrej jakości, na pewno poszukajcie czegoś innego. Bardzo lubię firmę Creative za wiele ciekawych urządzeń, których korzystam już wiele lat. Jedne lepszej jakości, drugie gorszej jakości, ale nigdy nie zdarzyła mi się jakaś duża wpadka, także za tą cenę polecam.